Kochane strumyczki, witam Was na YouTube po to, żeby Was zaprosić na Rumble i Odysee, bo te treści, które zamierzam pomieścić w cyklu, który niniejszym zapowiadam, na żadnej platformie związanej z YouTube'em nie przetrwałyby ani tygodnia. Zatem, jeśli jesteście zaciekawieni tym, co się w naszym cyklu z moją gościnią będzie pojawiało, musicie spróbować zainstalować się i zalogować albo do Rumble, albo do Odysee i tam na tych naszych kanałach będziecie mieli publikację, która będzie swobodną, rozległą podróżą przez równowagę człowieka. Ten cykl zaplanowałam z kimś, kogo bardzo kochacie i o kogo się dopytywaliście i kto zawsze mówi prawdę i kto jest bezkompromisowy i kto jest dla mnie osobiście drogi i ważny, czyli z doktor Beatrycze Delorme, która no żadną miarą nie pozwala sobie zamknąć twarzy. Mówi, nie boi się, yy, świadczy swoją osobistą ścieżką, dlatego że yy, ona także kiedyś musiała doznać tego otrzeźwienia, bo kiedyś zaczynała jako bardzo posłuszny absolwent Akademii Medycznej. No i słuchajcie, dzisiaj świadomość Beatrycze ma się do tego czasu nijak. W związku z tym dzisiaj zapowiem ten cykl razem z nią, ale najpierw się z nią przywitam. Beatrycze, witamy na Strumyku po przerwie.
Witaj, Moniko, dziękuję za zaproszenie. Witam wszystkich.
Słuchajcie, to, że żyjemy w świecie, który nie jest w zamyśle oazą szczęścia i który jest kontrolowany nie przez tych, którzy w kontekście myślenia o nas mają zapewnienie nam wolności, szerokiego spektrum możliwości i długiego i dobrego życia, pewnie wszyscy tutaj wiecie, dlatego że każdy, kto ma podstawową świadomość, rozumie, że system jest zainteresowany kompetentnym, ale chętnym niewolnikiem, którego będzie mógł wykorzystać zgodnie z najwyższymi możliwościami danej jednostki. Więc o tyle o tego niewolnika dba. Natomiast y, Ten niewolnik nie powinien za długo żyć. <laughs> Dlatego, że y, jeśli żyje, choć już nie może pracować i przysparzać zysku energetycznego i materialnego systemowi, to jest mało przydatny, nie, Beatrycze?
Jeszcze kosztuje,
Więc ten program, na który Was dzisiaj zapraszam, ten cykl moich rozmów z Beatrycze dotyczący medycyny, duchowości, myślenia o styku duszy i ciała, nie będzie całkiem przyjemny, bo trudno nie zauważyć, że w basenie, w którym wszyscy siedzimy, jest też woda i ona nie jest czysta, krystaliczna i lecznicza.
a szkoda.
No właśnie, jak ty to widzisz? Czy to, czy ja przesadzam, czy nie?
Myślę, że jesteś zbyt łagodna. Bo, <laughs> bo to, w czym siedzimy, to nie jest woda.
<laughs> Czyli co, że na, czyli co?
Już nie jest.
W szambie siedzimy
No w bagnie siedzimy, proszę Państwa, niestety.
i ty będziesz o tym mówiła. Będziemy dotykać wszystkich aspektów tego naszego ciała, oczywiście ducha też, ale właśnie tak, żebyśmy mogli na przykład suchą nogą przewędrować przez deseczkę nad basenem i żebyście wiedzieli, że jeżeli pokazujemy Wam, Beatrycze Wam pokaże te pułapki systemowe, które czyhają na Wasze ciała, Wasze zdrowie, Waszą produktywność, Waszą energię, bo o tym będzie ten cykl.
O, tak, żeby się nie ubrudzić. <laughs> Tak, żeby się nie ubrudzić. <laughs> Tak to zrobimy.
Jeżeli wskażę ten konkretny rodzaj pułapki, to obiecujemy Wam, że w ślad za tą pułapką pojawi się receptura, jak sobie z tym poradzić.
Rozwiązanie. No jakaś idea, po prostu iskra, którą możecie złapać i rozwinąć. Bardzo prosimy, żebyście rozwijali te tutaj um, myśli nasze, bo one są tak jak każdego, ograniczone. Jeśli wasze są większe, podzielcie się z nami.
Piszcie w komentarzach. Możecie pisać na przykład tu, jeżeli ktoś z Was nie będzie miał możliwości pisania komentarzy na Rumble czy na Odysee. I również sprawdzajcie każdą informację, którą Beatrycze się będzie z Wami dzielić. Dlatego, że tylko wtedy, kiedy sprawdzicie informację i przekonacie się, że poziom, na który wchodzicie, z Wami rezonuje, to Wasza świadomość za tym podąży i będziecie mogli porzucić stare nawyki czy przekonania, bo to Ty będziesz tutaj rozwalać przekonania, które są ciężkim więzieniem. Programy, nie?
Tak, ale musimy zaznaczyć, że jest to wiedza dla ludzi niepasywnych, tylko chcących żyć pełnią życia, pełnią swoich możliwości i ludzi rozwojowych. Ci, którzy chcą siedzieć z torbą chipsów przed telewizorem, zostawiamy ich tam.
No właśnie, to z torbą chipsów, z cukierkami. Już wiecie, już wiecie z mojego wielkiego live'a, takiego bardzo silnego, że cukier to jest podstawa wszelkich uwikłań na ziemi, że to jest jedna z kotwic niewolniczych.
<laughs> Alkoholem.
Alkohol, no następna. Znaczy mówmy woda, wiesz, bo to profesor Żdanow mówi, że wszystko, co wypiłeś wieczorem, ym, prze, przełoży się na to, że następnego dnia rano wysikasz tyle swojego mózgu, ile wypiłeś <laughs> poprzedniego wieczora.
No ale ty tylko, y, ty jesteś bardzo łagodna, mówisz tylko o jednym aspekcie, a ja widzę, a ja widzę, jeżeli chodzi o alkohol, troszeczkę szerzej, bo ja y, byłam zszokowana, jak usłyszałam od obcokrajowców, że jest teraz kultura piwna, słuchajcie. A piwo to co? To nie alkohol? Przecież to też jest alkohol.
Ciężkie uwikłanie.
I jeszcze ludzie wszystkie te y, rzeczy multiplikują. Być może, że ich organizmy są nawodnione tym, co piją, może nawet przewodnione, ale tak jak są zatrute mm, i zamglone ich umysły, no tego nie biorą pod uwagę. Więc y, pomyślcie, że piwo to też alkohol. To nie jest zwykły taki napój, tylko przy, y, wzbogacający organizm o witaminy B, jak <laughs> twierdzą niektórzy, którzy szukają wytłumaczenia na to, co robią sobie. Więc zajmijmy się zdrowiem, a nie przytruwaniem. Pora na to, bo całe środowisko, to ten nasz entourage chce nas pogrążyć potąd. Więc przejrzyjmy na oczy i otrząśnijmy, otrząśnijmy się z tego, w czym jesteśmy. Zadbajmy o zdrowie.
Ja bym chciała wspomnieć, że w takiej butelce wina macie tyle czystego alkoholu i ten czysty alkohol to jest ogromna trutka, to jest rozpuszczalnik systemu neurologicznego, rozpuszczalnik. I to wino, które kiedyś w starożytnej Grecji pito podczas y, różnych tam y, ceremonii dionizyjskich, to kompletnie jest nie to samo, bo tamto wino miało zero przecinek zero dwa kiszonki, a to zaczyna się od jedenastu do dwunastu procent.
Nie to albo i trzynaście, i czternaście.
No a Porto nawet siedemnaście procent, powiem ci.
Ale słuchaj, tam jest więcej. Oprócz tych siarczanów, które są wspomniane na ulotce każdej, każdej obecnie, nie mówi się i nie pisze o tym, jakie ilości metali ciężkich tam są razem z tymi opryskami, rozumiesz?
Tak.
Tego w ogóle ludzie pomijają, tę kwestię metali ciężkich.
Znaczy, wiesz co, ja uważam, że mm, alkohol sam w sobie jest tak gigantycznym złem, że my sobie po prostu powiedzmy o alkoholu w ten sposób. Alkohol wyrzucamy po prostu, tak jak asfaltu nie jemy, tak alkoholu nie ma po co pić, prawda? I nie zwalniamy się taką myślą, że Kieliszek dobrego wina to podnosi ekskluzywność naszej kolacji, bo to jest pierwotna wymówka wszystkich pijaków,
A poza tym to, co w tobie rezonuje, alkohol niestety otwiera portale dla istot, których nie chcemy w naszym otoczeniu.
które nie miałyby do nas dostępu, gdybyśmy nie byli w zmienionym stanie świadomości, negatywnie zmienionym. No i pamiętajcie, alkohol jest agresywnym narkotykiem i siedemdziesiąt procent Polaków jest uzależniona od alkoholu. I to jest statystyczna prawda, to nie ma w tym przesady, bo w, w, tak jest, tak jest. I wśród tych uzależnionych są również ci, którzy uważają, że jeżeli oni piją raz w tygodniu, tylko w weekend, yy, yy, kilka piw, to oni nie są uzależnieni od alkoholu, co obalają terapeuci bardzo jasno, bo każda tęsknota za odurzeniem jest uzależnieniem.
Oczywiście tak.
Więc wyszło nam tak tutaj, wiesz, pedagogicznie, że my tak przeciwko, przeciwko.
I logicznie, i logicznie.
Ale słuchajcie, będziemy mówić o wszystkich aspektach, które nas dotyczą w naszym świadomym życiu, o styku zdrowia z duchowością, o pielęgnacji naszego ciała subtelnego, ale również pułapkach, a może nawet przede wszystkim tych pułapkach, które no, świadomy człowiek powinien śmiało omijać, świadomie właśnie.
Ale przede wszystkim je mapować, zauważać, a nie uznawać tego, co nam szkodzi, za jakiś dobrobyt tego konsumpcyjnego systemu.
Racjonalizować i normalizować, prawda? Bo to, to jest tak jak z tym, wiesz, jedzeniem mięsa, że y, zamiast zobaczyć, że to jest y, powtarzalny y, taki schemat składania ofiar jakiemuś tam bóstwu y, i zjadania siły i mocy istoty, którą zjadamy, bo tak to się zaczęło, tak, że najlepsze części oddajesz bożkowi, a ty możesz wziąć sobie te gorsze części i wtedy możesz y, skorzystać z mocy tego trupa, która jeszcze z niego nie wyciekła. No to myśmy to znormalizowali. Wiesz, ludzie nie widzą tego, że to jest y, pasożytnictwo. Jak ja tak mówię, to się obrażają.
Ale mnie, ale mnie najbardziej, że tak powiem, powala ilość cierpienia, która za tym idzie. To jest nie do pominięcia, więc jeżeli człowiek to lekceważy, to jest jakiś e, znieczulony.
No tak. Nie, nie, Beatrycze, nastała właśnie y, normalizacja. Ja uwielbiam to słowo, bo ono oddaje y, stopień zdeprawowania społeczeństwa. My się nie zastanawiamy nad skutkami tego, co my robimy, nie zastanawiamy się nad skutkami energetycznymi, które po nas zostają i nie zastanawiamy się nad tym, że y, prawo przyczyny i skutku mówi, że wszystko, co zrobisz komuś, wróci do ciebie na sto procent i będziesz miał zapisane w swojej kronice Akaszy, że jeżeli kiedyś skrzywdziłeś dziecko, to zostaniesz skrzywdzony jako dziecko w następnym wcieleniu.
I się ludzie dziwią, co im się też przydarza. Wiesz, ty mnie zapytałaś w Gdy planowałyśmy tę audycję, jak ja swoim pacjentom tłumaczę, dlaczego nie powinni jeść tego mięsa. Więc ja im tłumaczę dokładnie tak, jak tłumaczyła to Charlotte Gerson. Ona twierdziła, że popatrzcie, ale tak popatrzcie i się skoncentrujcie. Popatrzcie na te największe zwierzęta. Słonie, żyrafy, krowy. Czy one, czy goryl, hmm, e, czy one tykają, czy potrzebują do budowania swojej masy mięsa?
Goryl, nosorożec.
W ogóle nie patrzą na to. Biedne te zwierzęta zadowalają się listkami wyżej lub niżej rosnącymi, albo nawet trawą jak krowy i jeszcze dzielą się tym, co mają, jak krowy, mlekiem. Słuchajcie, mleko, y, y, mięso nie jest potrzebne do budowania masy mięśniowej. Dałam wam przykłady, więc tak to tłumaczę, a wy się nad tym zastanówcie.
My będziemy mówić o tych wszystkich sekretach, ale to nie będzie cykl wegański, słuchajcie, to będzie cykl y, dotyczący dobrostanu człowieka. Jak zachować równowagę, dobrostan. No i wiesz, ja to powiem tobie, lekarce, tak wprost. Ja bym chciała, żeby ten cykl y, był poświęcony tematowi, jak żyć, żeby nie <laughs> musieć chodzić do lekarza. <laughs>
I ja się zastanawiałam nad tym, co mi tutaj położyłaś na stół jako zagadnienie i powiem ci tak, że e, należy właśnie tak myśleć. Natomiast czy nie będziemy musieli skorzystać z lekarza, tego nie obiecuję <laughs> nikomu, ze względu na to, że nawet ludzie w tych cywilizacjach, które są bardzo żyjące w harmonii z naturą, w cywilizacjach indiańskich też mają swoich szamanów, lekarzy i wtedy, kiedy bardzo potrzebują, wtedy się do nich zwracają i wtedy od nich uleczenie i pomoc realną dostają.
Że się ludzie mylą.
Natomiast chodzi o to, żeby nie być uzależnionym od pomocy lekarzy w każdej sytuacji, tylko żeby mieć samoświadomość i dbać na tyle o swój organizm, o swoją materialną ochronę, osłonę, aby rozumieć to, co, to, co nabyliśmy jako awatara i się tym opiekować w sposób świadomy. My sami, nie żeby inni się nami opiekowali, bo opiekować się można dzieckiem, które jest e, nie, e, jak się mówi? E, niesamodzielne.
Niesamodzielnie.
Natomiast
Beatrycze rzadko mówi po polsku, więc dajcie jej szansę. <laughs>
Ja czasem się zawieszam, przepraszam.
Głównie pracuję za granicą, więc macie też dzięki temu dostęp za jej sprawą do takich technologii, o których w Polsce mało słyszeli. Mam nadzieję, że się tym wszystkim podzielisz.
Dzielę się informacjami z innej <laughs> szerokości geograficznej w każdym razie.
No bo ty jesteś głównie na świecie, a nie w Polsce.
Tak, no obecnie najwięcej na drugiej półkuli. Kiedy u nas jest noc, tam jest dzień.
Więc słuchajcie, jeszcze w myśleniu o tym cyklu, to myślę, że na dobry, na dobry początek chciałabym, żebyś powiedziała naszym widzom, kim jest lekarz? Czy to jest ktoś, komu można przekazać odpowiedzialność za siebie, położyć się i powiedzieć lecz mnie? Czy też to jest ktoś, kto jest jakimś rodzajem przewodnika w powrocie do stanu harmonii? Jak byś to ujęła?
Lekarz nigdy nie powinien zawłaszczać woli pacjenta. Lekarz jest nauczycielem dla pacjenta, ponieważ wiadomo, że każdy ma swoją specjalizację. My jesteśmy lekarze, my się znamy na tym, co ciała dotyczy i uleczenia tego ciała. W związku z tym w tym zakresie świadczymy wiedzę i usługi. Natomiast lekarz powinien być również przyjacielem życia człowieka. Innych lekarzy proszę nie wybierać. Jeżeli człowiek ma trafić nie do człowieka przyjaznego, lepiej, żeby do niego w ogóle nie szedł. Takie jest moje zdanie. Ja skorzystam tylko z ludzi, których znam, którzy są sprawdzeni, poleceni i odpowiednio kompetentni.
No ale,
I tylko w zakresie, w którym jestem w stanie zaakceptować ich pomoc. Nie życzę sobie nigdy w życiu, nie życzę sobie takich ludzi, którzy nastają na moją wolność i na moje decyzje, ponieważ ostateczna decyzja, jeżeli chodzi o wybór leczenia lub nie, czy inną metodę leczenia, zawsze powinno się pozostawić pacjentowi ze względu na to, że to jest jego doświadczenie życiowe. A każda choroba jest, jak wiadomo, nauczycielem.
ale słuchaj, lekarz to doradca, a nie ktoś, kto podejmuje za nas wybór i kto nas do tego wyboru ma prawo zmuszać.
Nie wolno. Nie wolno.
Prawda? Więc słuchajcie, będziemy Wam troszkę o tym mówić, jak to się w tym ogarnąć, co robić, jaką ścieżką pójść. Beatrycze będzie omawiać poszczególne aspekty naszego zdrowia i naszych dysfunkcji. Będzie się dzielić własnymi sekretami, jak pracuje ze sobą, z pacjentami, z własnym doświadczeniem. Książeczka Beatrycze w klinice kwantowej w bibliotece Monicy, Moniki do kupienia, jeśli ktoś zaciekawiony i zaczarowany osobowością Beatrycze, tak jak ja. Ja przeczytałam w dwie godziny, nie mogłam w ogóle przestać.
Nie jesteś jedyna, dlatego że ta książka pod tytułem
Ratując.
Ratując bezcenne życie, jest bardzo emocjonalna. Więc e, em, jeśli brakuje jakiegoś przecinka, proszę się <laughs> na tym nie skupiać, tylko odebrać przekaz tej książki.
Ale Beatrycze, to jest książka napisana przez lekarkę, która uczestniczyła w ratowaniu swojego męża, prawda? Ale jednak mąż był partnerem do tanga. Jesteś tangolitą.
Owszem.
Czyli te wszystkie, jak to się nazywa? Powiedz, te uroczystości, że wszyscy tango.
Milongi, milongi.
Właśnie, ale to argentyńskie tango.
Tango argentyńskie. Tak, ja byłam zafascynowana od dziecka, dlatego że byłam jednym z tych ludzi, którzy w dzieciństwie, ze względu na wiek, jaki <laughs> reprezentuję, um, e, byłam tą osobą, która w dzieciństwie słuchała, będąc wychowywana w domu rodzinnym e, z babcią radia, a w radiu bardzo często słuchaliśmy tego właśnie Mieczysława Fogga i często tango było obecne w naszej przestrzeni, a nie tylko disco polo.
Więc no mówi się, że tango to rozmowa kłócących się kochanków, więc ja bym ci nie polecała, żebyś się w ogóle z kimkolwiek kłóciła, bo kłótnia to zła energia.
Ale wiesz, tango ma taki przekaz, że zostało nazwane Patrimonio de la Nación, de, de la, del Mundo. Patrimonio del Mundo znaczy, że jest skarbem światowym. W związku z tym tango ma coś w sobie transcendentalnego, jest absolutnie jak, jak muzyka Chopina.
Ale słuchaj, twój partner, który zmarł na skutek, jak twierdzisz, błędów lekarskich, tak?
czterdziestu.
O czym Beatrycze napisała w swojej książce cudownej i, i takiej nieprzebijającej, moi drodzy, mimo że emocjonalnej. Tango ma magię, która pozwala mi dzisiaj powiedzieć, zapraszajcie Beatrycze do tanga, również <laughs> oglądając nasze audycje. To będzie takie zaproszenie Beatrycze, a Beatrycze z kolei zaprosi Was do takiego tanga życiowego, żeby może było Wam łatwiej przetańczyć życie, zamiast przeleżeć w łóżku.
Tak, z nadzieją i z maksymą chcieć to móc.
Czyli słuchajcie, zapraszamy Was na cykl audycji z Beatrycze Delorme. Będę się starała zapowiadać Wam każdy odcinek na YouTube. Umawiamy się, że komentarze piszecie tutaj. Jeżeli macie jakieś pytania do Beatrycze, to proszę też pisać tu, uwzględnię w budowaniu kolejnych odcinków. Myślę, że będzie ich bardzo dużo i że ta opowieść, yy, która tam nam się zacznie, to będzie się sączyć tak szeroko jak losy ludzkie, które Pomijane przez system, zaniedbane przez kontrolerów. Musimy po prostu wziąć we własne ręce i powrócić do tego stanu najwyższej odpowiedzialności za każdą naszą decyzję, za każde nasze słowo.
Najwyższy czas.
No i odzyskać to, co system próbuje nam odebrać, czyli wolność do samostanowienia.
Tak jest.
I do tego w tym cyklu Was będziemy razem z Beatrycze zachęcać i inspirować. Beatrycze, <laughs> to co?
Wspierać.
Zapraszamy. Będę zapowiadać kolejne odcinki. Bądźcie z nami.
<laughs>